Moi drodzy, już dziś gala MMA VIP 2. Mam nadzieję, że karta walk spełnia Wasze oczekiwania. Naprawdę dużo ciekawych zestawień, niekoniecznie oczywistych rezultatów przed nami. Po obostrzeniach covidowych mogliśmy wpuścić na halę 300 osób. Także dzisiaj gala z publicznością, choć no bardzo okrojoną, bo tylko 300 osób. Z tych 300 biletów dostępnych jest jeszcze 40 sztuk. Jeżeli chcecie dołączyć i zobaczyć galę MMA VIP na żywo, to bilety są dostępne w hotelu Scout, ulica Drogowców 12 w Częstochowie. Przy recepcji jest punkt, gdzie możecie te ostatnie 40 sztuk zakupić. Mam nadzieję, że się będziemy tam wszyscy bardzo dobrze bawić i kibicować swoim faworytom. Nie wiem jak wy, ja najbardziej czekam na main event i co-main event, czyli na walkę Antykonfident Żurom oraz <clears throat> Pudzian Tomek Cik, młody Pudzian Tomek Cik. No i sam jestem ciekawy rezultatów. Pamiętajcie, jeszcze 40 osób może dołączyć do nas, jeśli chodzi o obejrzenie gali na żywo. Hotel Scout, ulica Drogowców 12 w Częstochowie. Tam od godziny 17 możecie zakupić ostatnie 40 sztuk biletów. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.